Oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories.
Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu. Dzisiaj jesteśmy...
Na jarmarku!
Na jarmarku.
Woohoo!
Tak, jesteśmy we Wrocławiu na jarmarku bożonarodzeniowym. Wygląda to po prostu bajecznie. Zobaczcie kolory tych budynków.
Magic. Magic.
Idziemy się właśnie przejść, żeby zobaczyć, co tutaj jest ciekawego do jedzenia. Najpierw pójdziemy coś zjeść, a potem pokorzystamy pewnie z tych tutaj goferków i innych atrakcji.
O, pijana wiśnia. My tutaj.
Ja nie, bo na siłownię chodzę, więc nie mogę.
I jasne.
No tak.
Przynajmniej nas nie oszukuj. <laughs> I samego siebie.
Nie oszukuję.
Już nas to jest pół biedy, ale on oszukuje samego siebie. To jest najsmutniejsze w tym wszystkim. Znaleźliśmy jakiś sklepik magiczny i Harry Potter na nas patrzy. Idziemy zobaczyć, co tam jest w środku. Aha, tu macie sklepik w ogóle. Wszystko macie z Harry'ego Pottera i muzyka leci z Harry'ego Pottera. Jakie ładne! Czemu on... Ej, a tą złotą? No, pasowała, nie, taka dziwna. Ale ta jest ładna. Nie? Z mapą Huncwotów. I tu masz, patrz, kalendarz adwentowy z mapą Huncwotów. Ale czad.
Dziękuję, przepraszam, dziękuję, przepraszam.
A tu są też takie kalendarze adwentowe. No mega to wygląda. Można kupić różdżki. I magiczne żaby, magiczne fasolki. Kupię Natalii. No nie?
Coś dla ciebie.
<laughs> No ha, ha.
A to men.
To ja wezmę.
O, jest woman, proszę.
Przyszliśmy do steakhouse'u. Wszędzie są takie kolejki, że po prostu jesteśmy tak głodni, że stwierdziliśmy, że idziemy gdzieś, gdzie będzie najmniejsza kolejka, ale tutaj jest... Są steki, więc się cieszymy. Prawie nas nie wpuścili, bo wszystkie stoliki zajęte, ale poczekaliśmy chwilę i udało nam się coś w końcu znaleźć.
Zapomniałem ci co.
Ja nie wiem ci.
Jezu, wybrałam sobie pięknego steka, ale to, co jest najlepsze w tym menu, to jest deser. Są to fundanty. O Boże, tak długo czekałam, żeby zjeść fundanta. Mówiłam już o tym już tyle razy i w końcu go zjem na deser.
Round the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door.
Teraz wszyscy zaczęli nagle naraz wychodzić.
No, a my jesteśmy głodni, musimy posolić.
Lepiej popieprzyć.
Tryk, tryk.
Tego burgera chcę.
Po pierwsze. Tryk, tryk, tryk. Patrz, to ci dokoli.
Nie, spadaj.
Taki żarcik.
Ona nie lubi pieprzu w burgerze. <laughs> Burger.
Bulgel.
<laughs> Burger 2 la. Burger 2 la.
I ona ma rozkminy, ja nie wierzę w to. O Jezu.
Proszę, tak.
Tomuś, co ty masz za surówkę? Masz taką fajną surówkę.
Daj, przejmę.
No masz, trzymaj.
Chcesz? Przejmuję kamerę, żeby zaprezentować mojego burgera.
O Jezu, mi już ślinka cieknie normalnie. I tak? To jest takiego masełka.
Smacznego.
To czemu ty nie wziąłeś co takiego zestawu, Magda?
A ty tam był jakiś zestaw?
No było napisane jakby.
Ja też nie widziałam. Pani mi dopiero zaproponowała.
Dobra, ten mi wystarczy, po co mi więcej? Ja tej surówki to nie chcę.
Pokazałam to.
Przyszedł.
A uwaga, próba testu.
Coś takiego. Czekaj.
Wylało się?
Nie, właśnie jeszcze nie.
Nie. <laughs> Jest zbite jak bułka.
No, zaraz zobaczymy.
W środku pewnie jest. Madzia się musi dokopać.
Tak.
Teraz loda próbuję. Dobry ludzik.
Bo to jest dobre, jak to jest takie zmieszane.
Wanilia.
Mati i Werka, to dzięki wam poznałam tego fondanta. Dzięki. To jest niebo w gębie.
A co, wcześniej nie znałaś?
Jak byliśmy z Tomkiem chyba 3 lata temu, to już było czy 4, u Matiego i Weroniki właśnie na ślubie, to tam oni podali te fundanty. I to pierwszy raz wtedy jadłam w życiu.
Cudowne. Właśnie zjedliśmy sobie, Jezu, jakie to było dobre jedzenie. To się nazywało stekownia? Tak, stekownia. Bardzo dobre. Widać, że to jakaś sieciówka, ale ogólnie naprawdę nam to smakowało. No i teraz idziemy szukać jakichś ciekawych przysmaków na nasze stoiska. Jak myślicie, będzie warto?
Ale co będzie, czy co? Jakie jest pytanie?
No kupić coś na tych stoiskach. Czy będą fajne, czy będzie fajne jedzenie?
Oczywiście, że będzie warto. To jest najlepszy jarmark w Polsce, więc pewnie, że będzie warto.
Czy myślicie, że lipa? Skąd wiesz, że jest najlepszy w Polsce? Ja tego nawet nie wiem. W Gdańsku jest najlepszy?
Tak, ostatnio to oceniali i ocenili, że w Gdańsku.
Serio? Tomek, a myśmy tam byli i kurczę, żeśmy nie sprawdzili?
No bo jeszcze nie było, wiesz, Magda, to tak działa.
No, jeszcze wtedy nie było.
Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Merry Christmas Day.
Gdzie tak dreptasz? Zatrzymaj się i zobacz, jak tu pięknie.
Ej, czemu ta choinka nie świeci? Ale lipa.
Ej, w sumie racja. Może potem ją włączają, szkoda im prądu. Myślałam, że ona się będzie świeciła. Idziemy do Natalii, bo stoi w jakiejś ogromnej kolejce po churros. No ale jak sobie tak zamarzyła, to tak będzie miała, więc lecimy jej szukać. Ciekawe, czy dobre. Podobno to jest z nutellą, więc...
A później do tej chaty.
To wish us all a Merry Christmas.
Co tam masz?
Churrosiki dla całej rodzinki.
Ale to wygląda, ale jakoś mi się odechciało, jak zobaczyłam, na jakim głębokim tłuszczu to jest.
Nieprawda.
Magdzie się nie odechciało, zaraz będzie
Aż mi się...
Magda po zjedzeniu fondanta, który był...
wpieprzać.
Ale fundant był dobry, a tego mi się aż odechciało po zobaczeniu tego oleju.
Miał 40 kilo cukru. Nie, bardzo dobra. Próbujemy?
No to dawaj.
Próba testu, ale to wy też.
No to najpierw ty, nie?
A ja nie wiem, ja to pierwszy raz jem w życiu.
Raczej najpierw wy.
Nabijasz się, co tak musisz w tej czekoladzie, ale mało czekolady w ogóle.
O nie, a ja nie chcę takiego dużego kawałka. Ja sobie ugryzę od Tomka po prostu. I jak? Tomek to zje wszystko, ale... Jak?
Dobra, dobra.
Pokaż kawałek tylko, ja sobie ugryzę.
A mało czekolady. Co byś powiedział?
Na pewno bym nie zjadła całej tej paczki. W ogóle czuję cynamon, a ja nie cierpię cynamonu. Fuj, ale serio, nie smakuje mi to. Jak im to smakuje, no to spoko, ale to nie moje smaki.
A cztery są
Ja mam jedną, w sensie jedną wziąłem.
No, a tu trzy są.
Dobra. No dobra.
No i już masz te włosy całe już w czekoladzie.
Nutellowe włosy. Chcesz oblizać?
Zostaw komentarz, jeżeli chcesz.
Graliśmy kiedyś taką zabawkę na kermisie i niestety dostała ją ci kermis.
Na kiermisie? Co to jest kiermiś? Co to jest kermis?
Holenderskie te odpusty, takie z pompą. I Cici dostała takie
Czego dostała?
Co dostała?
Ej, nie mów.
powącha akurat jego.
Nie mów takich rzeczy.
Czego szukacie?
Magda. Ej, Magda.
Szukam takich ziemniaków, bo chcę takiego ziemniaka, który jest nabity, chyba on jest na taką igłę i on się potem robi takie serpentynki z niego.
Taka spirala.
No, ale tutaj już są same pamiątki. Jezu, ja muszę tego zjeść. Ja go ostatni raz chyba jadłam, nie wiem, z 10 lat temu w Pszczynie, na Dniach Pszczyny, bo tam były takie dobre.
Nie gadaj.
A ja muszę zjeść kiełbasę.
Były kiełbasy?
<laughs>
A ja już zjadłam
Churrosy.
moje churrosy, ale były za tłuste. Jednak już nie lubię tłustych rzeczy, a myślałam, że lubię. Ponoć ta choinka będzie się świeciła
O której? Kiedy?
do muzyki, ale nie dziś i nie jutro.
Aha, nie dzisiaj? Czemu?
A skąd ja mam wiedzieć?
Magda, tu masz te ziemniaczki, Twister Chips, no to...
Gdzie? Tu, ale to jest 50 razy mniejsza kolejka niż ta twoja.
Proszę, bardzo smutny człowiek stoi już w kolejce.
Też ktoś dronem lata właśnie widzę.
Teraz wam pokażę, jak to się robi na jarmarkach. Proszę. Tomek stanął, od razu kiełba jemy.
Tak. Jest dobrze przypieczona, więc zapowiada się bardzo dobrze.
Dobra? Okej. Mamy to. Nie, dziękuję, Tomuś. Ja już pojadłam na dzisiaj i jutro. Tu, tu, tu.
Ale dobre.
Dobra, mamy już co chcieliśmy. Zjadłeś kiełbasę, ja zjadłam ziemniaczki, w sumie jem. Natalia churrosy, wracamy do auta.
Pojedli, wracają.
Subskrybujcie.
Komentujcie.
Lajkujcie!
Bye!
Pa!